Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pospieszmy się i podnieśmy klosze. Wita, zaczynasz. O nie, co za fatalny początek. Powiedziałbym, że ostry.
Uh-oh.
Czy naprawdę muszę jeść kaktusa? To takie straszne. Na pewno się ukłuję. Dobra, będę mieć nadzieję, że będzie okej. Aj, jak to boli! Może wystarczy? Nie, jedz szybciej! Chyba mam pomysł.
Bingo!
Po co mam się ranić, skoro można po prostu pozbyć się igieł? Akurat mam tu odpowiednie szczypce. Tadam! Teraz nie będę musiała cierpieć przy każdym gryzie. Mam nadzieję, że kaktus jest przynajmniej smaczny. I jak? Zjadłaś go tak szybko, że chyba musi być dobry.
Uh-oh.
Nic podobnego, jest obrzydliwy. Czujemy to. Teraz moja kolej. Stop! Panie przodem. Zwłaszcza, że dostałam w prezencie takie pyszne lody. Muszę je szybko zjeść. Wita, czemu zabrałaś moje lody? Oddaj je. Nie ma mowy. Widzisz? To okrągłe kulki, co oznacza, że są moje. Wiem, jak to naprawić. Po ciepłej obróbce kulki zamienią się w płyn. A ze względu na trójkątny kształt rożka, całość będzie moja. Gotowe. To jest takie dobre.
Awesome!
Bardzo bym żałowała, gdybym oddała te lody. To jest zbyt dobre. Alex, teraz ty możesz podnieść pokrywkę. Wow, to jest piękne! Jaka apetyczna kanapka! Nie mogę się doczekać, aż ją zjem. Jak miło wiedzieć, że nie muszę się nią z nikim dzielić. Wszystkie te pyszności są moje. Twoje? Ja też mam w planie zjeść tę kanapkę. Też zgłodniałam. E, Alex, Wita cię woła. A teraz przy pomocy noża zamienię kwadratową kanapkę w dwa trójkąty. Przepraszam, Alex, ale musiałam to zrobić. Zrozum, ja też jestem bardzo głodna. Czyżby? To zobaczymy, czy polubisz swoją kanapkę z trójkątną papryczką. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pyszności. Szkoda, Alex, że to nie ty jesz tą kanapkę. Ach, nie, to wcale nie jest szkoda.
Awesome!
Ojej! To na pewno coś jest nie tak. Skąd się wzięła papryczka w kanapce? Pomocy! Mam coś, co pomoże ci ugasić ten ogień. Napij się. Szybko daj mi to. O nie! Co ja właśnie wypiłam? A! Wow, co za widowisko!
Zobaczmy, co nas czeka w tej rundzie. Wita ma chipsy, a co ze mną? Wow! Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. O nie, nie jestem psem, żeby jeść psią karmę. Tak bardzo nie chcę tego robić. I wcale nie będziesz musiał, bo ja zjem najpierw. Chcę jak najszybciej zjeść arbuza. Jest taki soczysty, w sam raz na gorący letni dzień. Wiem, jak zdobyć troszkę arbuza. Dzięki specjalnej łyżce. E, Casey, trzymaj łyżkę. Dzięki niej jedzenie arbuza będzie wygodniejsze. Dzięki, to naprawdę bardzo poręczne.
Awesome!
Tylko że teraz arbuz jest mój. Bo zrobiłaś z niego kulki.
Hey!
Następnym razem będziesz ostrożniejsza. Myślę, że ta arbuzowa historia wiele cię nauczy. Ja cię dorwę, a masz! Nie trafiłaś. Możesz rzucać ile chcesz, a ja w międzyczasie dokończę swojego arbuza. Przez ciebie zostało mi tylko troszkę. Ale resztę zjem bez niczyjej pomocy. Pyszności. Gotowe. Wita, twoja kolej. Myślę, że chipsy będą pyszne. Zwłaszcza, że to Pringles. Po prostu je kocham. Ja też. I za chwilę pozbawię cię twoich chipsów. Jak miło, że wystarczy tylko potrząsnąć puszką, żeby to zrobić. Dziwne, dlaczego tu jest pusto? Gdzie są wszystkie chipsy? To straszne. Kto to zrobił? Chipsy w każdej postaci są pyszne. Ale ja z kolei muszę zjeść karmę dla psów. To jest o wiele bardziej paskudne. Pachnie okropnie. Chyba robi mi się niedobrze. Może nie będę tego jadł. Będziesz! Spójrzcie, jakie to jest paskudne. Może ja to tylko spróbuję. Fu, to okropne. Karma dla psów powinna być spożywana ze specjalnej miski. Podziękuj, bo przyniosłam ją dla ciebie. Tak, dziękuję. W tej misce jedzenie wygląda jeszcze gorzej. I nie mogę go jeść łyżką. Pomogę ci, tylko się nie ruszaj. I tak zamierzam cię nakarmić. I jak smakuje? Fuj, to jest najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. Myślicie, że to zabawne? Pokażę wam, co jest naprawdę zabawne. Jak śmiesz! Będziemy teraz śmierdzieć jak psy. Niezły ubaw. Dziewczyny, jak myślicie, komu tym razem się poszczęści? A już niedługo się o tym przekonamy. Zdecydowanie nie mnie. A ja z kolei mam szczęście, uwielbiam rolki. A ja mam czekoladę. W dodatku bardzo smaczną. Trudno znaleźć ją w sklepach, więc tym bardziej jest cenna. Wiem, że wam ślinka leci, ale nie mam zamiaru się dzielić.
To jest pyszne.
Awesome!
Nie mogę się doczekać, żeby pochłonąć te wszystkie trójkąciki. Jak fajnie, że mogę to zrobić. Ale najpierw muszę pokazać kilka ruchów karate. Właśnie tak. Teraz wszyscy wiedzą, że Casey potrafi walczyć. A teraz pokażę wam sztuczkę. O łapanie czekoladek ustami. Ale to nie wszystko. Każdy może złapać jeden kawałek, ale złapać całą masę kawałków jest znacznie trudniej. A ja nie mogłam złapać ani jednego. Co za wstyd. Daj spokój, najważniejsze, że mogę teraz zjeść rolki. Najpierw weź pałeczki. O nie, nigdy nie potrafiłem nimi jeść. Jeśli teraz zacznę się uczyć, to na pewno nie zjem ani jednej rolki. Ale kto mi zabroni używać pałeczek w inny sposób? Mogę nadziać rolki na pałeczki i jeść. Fajnie, wygodnie, a ręce mam czyste. A co z dzieleniem się z przyjaciółmi? Nie ma mowy, po co ci rolki? Czekają na ciebie bardzo soczyste cytryny. Wyobrażam sobie, jakie są kwaśne. Fuj, spadaj stąd, nie wiedziałam, że cytryny wracają jak bumerangi. Wynoś się stąd! Wydaje mi się, że one są twoim przeznaczeniem. Głupie zasady challenge'u.
Okay.
Wiem, właśnie wymyśliłam sposób na to, by cytryny były mniej ohydne. Muszę obrać je ze skórki.
Awesome!
Ups. Alex, przepraszam, twoja nowa fryzura naprawdę pasuje do żółtej koszulki. Dobra, wystarczy tej zabawy, czas na jedzenie. Ups. Przez tę cytrynę aż mi buzię wykrzywiło. Potrzebuję orzeźwiającego prysznica. Och, teraz jest o wiele lepiej. Uuu, ale ubaw, szkoda, że nie widziałeś swojej miny. Tylko nie cebula, nie chcę śmierdzieć. Jaki ogromny kawałek pizzy, wspaniale. A ja mam pyszną, strzelającą posypkę, uwielbiam to. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, że najpierw zajmę się tą paskudną cebulą. Naprawdę nie chcę zostawiać tego na później. I jak smakuje? Przestańcie się ze mnie nabijać, naprawdę jest mi ciężko. Szkoda, że nie wiecie, jak obrzydliwa jest ta cebula. Już po jednym ugryzieniu robi mi się niedobrze. Właśnie tak. Co za smród. Przepraszam. Zauważyłam okrągłe kiełbaski na pizzy Casey, to znaczy, że są moje. Jak miło nagle dowiedzieć się, że czekają na ciebie smakołyki.
A jeśli odetnę kawałek, to będzie z niego kwadrat. To znaczy, że ja też mogę coś przekąsić. Najważniejsze, żeby nie pobrudzić sobie rąk, bo później będę jadł posypkę. Jak śmiecie! Nie wstyd wam, to moja pizza. Kawałek jest kwadratowy, co oznacza, że jest mój. Kurczę, już mi prawie nic nie zostało. Jest tylko kawałeczek, przynajmniej będę mogła spróbować. A na mnie czeka cała paczka posypki. Jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się ją zjeść. Wygląda bardzo obiecująco. Wow, to jest naprawdę fajne. Ale nawet nie liczcie, że się podzielę. Sam ją zjem. To jest pyszne. Rewelacja. Chcę więcej. Jesteś taki chciwy, że zasłużyłeś na karę. Tak lepiej. Następnym razem się podzielisz. Stać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Yy, moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. A! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczę to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę. No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A, skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj.
Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z K F C. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Yy... Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z K F C. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem. Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni. Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. E, farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście. A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba. Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam. A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę.
O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Ej, patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki. No cześć. Stój. Zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy. Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy.
Okay.
Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd. Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę! Witaj, mój mały Billy. Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham.
Jak tu trafiłyśmy? Co to jest? Mam nadzieję, że coś pysznego. O tak, to bomba! Zaraz wybuchnie. Wygląda na zepsutą. Coś jest nie tak. Wiem! To słodka bomba! Jakie to pyszne! Naprawdę bombowy smak! Wow! Nie mogę się zatrzymać. Chcę więcej i więcej. Też chciałabym spróbować. Nie ma mowy, to jest moje. Zjadłaś wszystko tak szybko? Została jeszcze jedna ostatnia sztuka. Po raz pierwszy w życiu jadłam licznik i był naprawdę dobry. Stop! Co to za dźwięk? Słyszysz to? Dobiega chyba stąd. Co to jest? To prawdziwa bomba! Najprawdziwsza! A, pomocy! Co się dzieje? Patrz! Cześć wszystkim! Słyszałam, że ktoś tu potrzebuje pomocy. Nie martwcie się, uratuję was. Mam specjalną taśmę. I gotowe, jesteście bezpieczne. Co to jest? Ciekawe, kiedy ona wybuchnie. Nie wiem, ale musimy się spieszyć. No dalej. Yy, czy ktoś wie, jak używać tych przycisków? Ups, chyba coś zepsułam. No, to moja misja się zakończyła. Do widzenia. Wow, jak wysoko odleciała. Mary, co zrobimy z tą bombą? Nie panikuj, mam plan. Właśnie tego nam trzeba. Mary, to nic nie da. Yy, dobra, ten kurczak? Oczywiście, że nie. Nie można ci dogodzić. A co powiesz na to? Nie, odłóż to szybko. Ale ty jesteś nudna. O, znalazłam. To powinno załatwić sprawę. Po prostu przetnę przewód. No to świetny pomysł. Kurczę, ile tu kabli. Który z nich należy przeciąć? Myślę, że niebieski. Mary, obyś zgadła. Gotowe, jesteśmy uratowane? O nie, czas biegnie jeszcze szybciej. A, auć! Jestem cała w czekoladzie. To niesamowite. Ja też. Kto z nas zje więcej czekoladek? Mam zamiar wygrać. Jedna i jeszcze jedna. Doganiam cię. Remis. To było super. No to co, podnosimy? Jestem taka szczęśliwa. To nowy iPhone. Wow, u mnie też. To najlepszy prezent. Mamy dwa identyczne iPhony? Nie wiem. W takim razie sprawdzę. Ojej, tak wygodnie leży w dłoni. Ma też sporo aplikacji. Tylko dlaczego nie działają? Coś jest z nim nie tak. A, jest czekoladowy. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego. Jest pyszny. Skoro ty masz czekoladowego, to ja mam prawdziwego. Super! Czas na zrobienie kilku selfie. Tak, to świetny pomysł. Uśmiechnij się. Odejdź, psujesz zdjęcie. Od razu lepiej. Trzymaj się, moja zemsta będzie brutalna. Wyglądam super. A, pomocy!
O nie, mój iPhone! Dobrze ci tak. Więc to ty mnie przestraszyłaś. Ups, gdzie jest mój czekoladowy iPhone? Lepiej, żeby nic mu się nie stało. O nie, mój nowiutki telefon! Za co? Nie będę już mogła robić żadnych zdjęć. Mam pomysł. E, Mary, czego chcesz? Zamieńmy się telefonami. Serio? Dobra. Daj mi swój, a ty weź mój. O nie, co z nim nie tak? Jest zepsuty. Chelsea, oszukałaś mnie. Co? Zjadłaś też mojego czekoladowego iPhone'a. Oddaj! To nie jest wymiana, na którą się zgodziłam. Ech, został tylko kawałek. O, ładowarka, ale wątpię, że to pomoże. Chociaż okay. Można spróbować. Wow, teraz mogę jeść tego iPhone'a bez końca. Mary ma szczęście. Możesz mi zazdrościć. Jakie pyszności. Może uda mi się też naprawić iPhone'a. Warto spróbować. Podłączę kabel. A, pomocy! Ratunku! To był zły pomysł. Ale masz teraz niezłą fryzurę. Pasuje ci. Ja pierwsza. Moja ulubiona Kinder Niespodzianka. I to tak dużo. Niesamowite u mnie też. Sześć sztuk. Co? Ty też masz takie? To ma te czekoladowe, a kto prawdziwe? Hurra, jestem szczęściarą, mam te czekoladowe. Muszę je szybko rozpakować. Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Mmm, mleczna czekolada. Uwielbiam ją. O, w środku są em and M'sy. To jest pyszne. O, ja też chcę. Wiem, mam przecież swoje własne Kinder Niespodzianki. Pachną tak słodko. Fu, w środku są prawdziwe jajka. To obrzydliwe. Dobrze ci tak. To niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że następne jajko nie będzie takie jak to. Boję się próbować. O nie, tu jest żółtko. Nienawidzę tego. Fuj, to wygląda okropnie. To najgorsza runda w historii. A mnie się podoba. Kinder Niespodzianka to najlepszy smakołyk na świecie. Słodka czekolada, a w środku zawsze czeka na ciebie jakaś niespodzianka. Wow, czekoladowe kulki, lubię to. Ale ja też chcę prawdziwą Kinder Niespodziankę. Chelsea, daj mi spróbować, proszę. Nie. Jak można dać komuś Kinder Niespodziankę? To jest tylko moje. Chelsea, jesteś taka chciwa. Co robić? Wiem. Dam ci nauczkę. Może wtedy zrozumiesz, że trzeba się dzielić z przyjaciółmi. Szykuj się, Chelsea. Które zjeść następne? Niech będzie to.
Stop! Co to za paskudny smak? Co, nie smakuje ci? Aha, ty to ustawiłaś. No trzymaj się. A masz! A, o nie, moja buzia! Jest na niej jajko! Twój żart okazał się niewypałem. Fu, to jest obrzydliwe. Musisz zjeść wszystkie kinder niespodzianki. Tylko nie to. Jak trzeba, to trzeba. Ale mam lepszy pomysł. Zrobię z nich pyszne danie. Co znowu wymyśliłaś? Bierzemy jedno jajko. Ups, bierzemy jajko i rozbijamy je na patelni. I tak robimy ze wszystkimi. W ten sposób mamy aromatyczną jajecznicę. Wygląda przepysznie. Mary, mogę spróbować? Nie, te jajka są tylko dla mnie. No i dobra. Niebezpieczna sztuczka kulinarna. Wow, jak wysoko! Mam pomysł, uważaj! Nie! Nawet ci pasuje. Moje danie jest zrujnowane. Nie będę już więcej gotować. Zaczynam. O, to zestaw z McDonalda, super! Teraz ja. Wow, u mnie też! Ja spróbuję pierwsza. Coca-Cola świetnie gasi pragnienie. Co? Jak to się stało? Wiem, mam czekoladową kolę. Dokładnie, uwielbiam czekoladę.
Awesome!
Ale fajnie. Wow, to cukierki M and M's. Czekoladowa kola i cukierki M and M's to idealne połączenie. Ja też chcę.
Yes!
No to spróbuję. O nie, pomocy, jestem cała mokra.
No!
Jak ci się podoba prysznic z coli? Nie ma w tym nic zabawnego. Ups, szkoda, że nie masz już coli.
Awesome!
Ciekawe, czy frytki też są czekoladowe. Tak, rewelacja! Czekoladowe frytki to niesamowite. Takich frytek na pewno nikt nigdy nie próbował. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Rewelacja! Mogłabym je jeść bez końca. Nawet pudełko jest jadalne.
What?
Serio? No to spróbuję. Fuj, oszukujesz! Nie jest jadalne. Kurczę, nie mam już frytek ani coli. Nie smuć się. Proszę. Bardzo dziękuję. Jesteś prawdziwą przyjaciółką.